Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie kochani. Dziś wasz ukochany piąteczek i zapewne już zaczęliście go celebrować, bo jest dość późno, przepraszam. Ale u mnie też nie jest tak źle, bo według moich obliczeń czasowych dziś jest środa. A wiadomo, że środa to taki trochę mały piąteczek, więc jest okej. No, to mogę zaczynać i na początek muszę się do czegoś przyznać. Nie będzie łatwo, ale obiecałam sama sobie, że będę szczera w moich podcastach. I albo ewentualnie o czymś nie powiem, a jeśli już się zdecyduję, szczerość na maksa. No to jadę. Otóż pamiętacie być może, jak opowiadałam o trzech babach, które we mnie siedzą i układają mi życie. Sekutnica, Lady i Mamuśka. Ale muszę się przyznać do jeszcze jednej niestety. Nie będę ukrywać, że takich kwiatków jest kilka, ale dziś czas tylko na tę jedną. Ona żyje w totalnym podziemiu i rzadko się ujawnia, a ja przyznam szczerze, trochę się jej wstydzę. Bo tak właściwie to ja jestem dość dobrą <laughs> osobą. Powiem może nieskromnie, ale tak jest. Mam w sobie spore pokłady empatii. Czasem aż za duże, bo zdarza mi się wpaść w doła z osobą, która już w tym dole siedzi, żeby jej nie było smutno. Jestem współczująca, nie ignoruję ludzi, wręcz przeciwnie, staram się każdemu okazać przynajmniej minimum zainteresowania i sympatii. Ale, no właśnie, jest jedno ale, bo niestety mam w sobie taką jedną małą paskudę, która nazywa się wredna suka i jest sekutnicą do entej potęgi. Sekutnica to przy niej pikuś, bo sekutnica to tylko perfekcjonistka. To też potrafi zniszczyć życie swoje i innych, ale suka niszczy je z większym uporem i maniactwem. Wiem, że powstała, bo była mi potrzebna. Przy jej pomocy broniłam się przed lekceważeniem, pogardą, ignorowaniem, pomijaniem, pomniejszaniem. Z perspektywy czasu wiem, że te moje odczucia bardzo często były na wyrost, przesadne i tak właściwie nie miały pokrycia w rzeczywistości. Sama je sobie nabijałam na licznik. Ale myślę, że to rozbijanie gówna na atomy trwa od dawna we mnie i ta wredna suka kombinowała na przykład w ten sposób. Jeśli zaatakuję pierwsza, będzie bolało mniej. Jeśli ja zacznę lekceważyć pierwsza, odczuję mniej to, że ktoś lekceważy mnie. Pokrętna logika, prawda? Ale wiecie, że suka nie brała pod uwagę tego, że to już się stało, że już ktoś zlekceważył, zignorował, potraktował protekcjonalnie, a wredna suka reaguje już po czasie, próbując ukryć prawdziwe uczucia. A jakie to uczucie? <laughs> Wiadomo, po raz kolejny brak poczucia wartości i poczucie odrzucenia. Wiecie, reakcja jest jedna, znaczy dwie. Albo agresja, albo wycofanie. Atakuję albo uciekam. Nie ma stanów pośrednich, nie ma pomyślenia, zastanowienia się, Czy ja nie przesadzam? Ktoś we mnie uderza, w moje ego, więc muszę oddać od razu. I oczywiście atak może być różnego rodzaju. Może to być wyzwiska, obrażanie, traktowanie z góry, lekceważenie, ignorowanie, albo, jak mówiła moja mama, i tu przepraszam za wyrażenie, ale ja cytuję rodzicielkę, można też zajebać kulturą. Przeszłam to wszystko, <laughs> więc wiem. I wiem także, kiedy najczęściej łapie się takie stany. Na przykład, gdy ktoś podważa moje kompetencje zawodowe. I dotyczy to głównie osób, które dopiero zaczynają pracę w danym miejscu i mogą znać się na zawodzie, oczywiście. Ale każde miejsce ma jakąś tam swoją specyfikę, a ja już w tym danym miejscu siedzę. I jeśli ktoś <laughs> od pierwszego dnia poprawia mnie, mówi co i jak mam robić, poucza, pokazuje, że to nie tak, tak niesamowicie podnosi mi ciśnienie, że rano nie potrzebuję kawy i od razu staję na barykady. I tak właściwie ten ktoś już nie istnieje dla mnie, tak naprawdę mówiąc. Choćby skały srały, jak powiadała matka Teresa z Nowego Stawu, nie zaprzyjaźnimy się, bo wredna suka nie zapomni tego, że śmiał wątpić w umiejętności i wiedzę. No, tak więc ja mam to głównie zawodowo, ale podejrzewam, że gdybym miała męża, najprawdopodobniej jego też bym atakowała w momencie, gdyby próbował umniejszyć mnie i moje dokonania, to co robię lub czego nie robię, nie wiem, ugotowany obiad, wyprane skarpetki <laughs> czy coś w tym stylu. Z teściową pewnie też walczyłabym przy pomocy wrednej suki. Bo nie wiem, ale tak mi się wydaje, że to nie tylko u mnie ta wredna suka działa, u innych też. I to wtedy, gdy ktoś nas na siłę próbuje edukować, wtłaczać albo wtłaczać w swoje ramy, albo uważa, że jest alfą i omegą i wie lepiej. A przecież to niemożliwe, bo wredna suka też wie lepiej. I jak to rozstrzygnąć? Kto ma rację, kto jej nie ma? <laughs> Czasami decydujemy się nie mieć racji, za to mieć dobre kontakty z kimś. Ale najczęściej idziemy na udry, bo przecież nie poddamy się łatwo, prawda? Sądy sądami, jak mówił Pawlak, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. I wiecie co? No przyznam, że miałam z tym problem przez lata. Choć wtedy nie widziałam w tym problemu, to jest najciekawsze. Po prostu miałam powód, to się wściekałam. Rozkminiałam daną sytuację na różne sposoby. Bywało dzień, dwa, a może i dłużej. Oczywiście wymyślałam, co powinnam odpowiedzieć, czy w ogóle odpowiedzieć. A jeśli powiedzieć, to tak, żeby w pięty poszło. Rozumiecie? Marnowałam swój czas na bezowocne rozmyślania i to obniżało moją energię życiową, z czego sobie kompletnie nie zdawałam sprawy. A ostatnio, wiecie, znajduję programy do wymiany.
I próbuję z nimi coś robić. I wydaje mi się, że widać efekty, prawda? Bo jeszcze jakiś czas temu do głowy by mi nie przyszło, że walka mojej wrednej suki z cieniami, tak właściwie, a nie z czymś rzeczywistym, to program do likwidacji. A dziś to wiem i nawet znalazłam sposób na radzenie sobie z tym problemem. Otóż, posłuchajcie, sprzedaję go za darmo. Bierzcie, używajcie, róbcie z tym, co chcecie. Otóż, gdy zaczynam rozkminiać jakąś taką właśnie sytuację z cyklu wredna suka na topie, <laughs> przyłapuję się na tym i zaczynam sobie wyobrażać osobę, której dotyczy ten problem i zaczynam powtarzać sobie w myślach zdanie. Nie zgadniecie jakie. <laughs> A może zgadniecie? Życzę ci szczęścia. To jest to, co sobie powtarzam. Życzę ci szczęścia. I to niesamowite, ale autentycznie działa. Po kilku razach, gdy to powiem, gęba sama zaczyna mi się uśmiechać i problem znika. Rozkminianie znika. Do momentu, gdy moja podświadomość wróci znów pod wpływem jakiegoś bodźca do starego programu. I znów się zaczyna tam rozbijanie gówna na atomy. Tak, bo on, bo ona, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. A ja wtedy znów życzę ci szczęścia. Życzę ci szczęścia. Życzę ci szczęścia. I problem znika. <laughs> No dobrze, wiem, że niektórzy ugruntują się w swoim przekonaniu. Ona naprawdę zwariowała. Okej, jeśli wariactwo ma polegać na tym, że odczuwa się radość, życzliwość, wdzięczność i szczęście, to tak. Chcę umrzeć, będąc wariatką. A przynajmniej końcówkę przeżyję radośnie z uśmiechem na ustach. No, i to by było tyle na dzisiaj, tak na szybko. Piątki są trudne, muszę przyznać, bo pracuję z reguły dłużej przed weekendem, a nie zawsze zdążę przemyśleć, co chcę wam opowiedzieć. A muszę <laughs> jeszcze wam do czegoś się przyznać. Gdy pracowałam nad tym odcinkiem, miałam problemy z gardłem. Wiecie, co to znaczy? <laughs> Ego mi dawało znak, żebym się tak nie obnażała, bo nie wyjdzie mi to na dobre. Ale ja już egolca nie słucham, a w każdym razie rzadko. Wychodzę ze strefy komfortu. Powoli, ale jednak wychodzę. I wiecie co? <laughs> Coraz bardziej mi się to podoba. Coraz częściej chce mi się śmiać, tańczyć. I nawet w piaskownicy bym się pobawiła. Albo na karuzelę bym poszła. To jest myśl, muszę poszukać huśtawki karuzeli. No dobrze, to życzę wam cudownego czasu wolnego, a sobie życzę radości z tych słów. Życzę ci szczęścia. Do usłyszenia. Pa.